Dobra. O, a zajechany jestem z garaba tramki. Nowa wiadomość w ogóle dla was. Planuję zrobić restreama ogólnie na Twitchu z kolesiem ode mnie tam z klanu. On tam streamuje na Twitchu ogólnie. No i po prostu zrobię restreama Twitcha i wrzucę na żywo, będzie na kanale. Jemu pomogę, kurde, dzięki temu mam zasięgi w budowaniu kanału, a ja wam pokażę mniej więcej, jak wygląda siege, czyli oblężenie zamku. Dokładnie. No. Kurde, nie mam czym piwa otworzyć, cholera jasna. 2 miesiące czy 3 miesiące nie piłem, kurde, ale dzisiaj mówię, ja się napiję browara. Kurde, bo wczoraj przyjechali do mnie, wiecie, widzowie, kurde, i męczy, nie napiję ze mną, kurde, tyle kilometrów przyjechałem, kurde, męczył, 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 cholera jasna i mówię, zamęczy, kurde, nie, jak się nie napiję, to zamęczy mnie, cholera jasna. Mówię, dobra, mówię, to już się napiję, wiesz, kurde, cholera jasna, co mam, majówka, mówię, 2 miesiące, 3 miesiące nie piłem, czasu można się napić, mówię, to już tak, już kurde, wiesz, to bez przesady, nie? Święty nie jestem, cholera. Tylko nie mam czym browara otworzyć. <laughs> Ale to nic. Ale to nic. No. Co to miałem jeszcze powiedzieć? Kurde. Dobra, to mam. Dobra, to mam. Wszystko mam. Wszystko mam, tylko nie mam zapalniczki. Tak. O. Ty. O kurde. Fajnie, cieplutko, elegancko. Jak tam było, kurde, nie wiem. Ostatnio widziałem też, mnie to jakiś youtuber też odwiedził. Bo ostatnio strasznie dużo do mnie, wiesz, odzewu z innych youtuberów. Nie tyle co o współpracę, a po prostu <laughs> są ciekawi poznania nowego kolegi, kurde, na YouTubie, nie? No, w sumie to się przekwalifikowałem. Ze streamera na youtubera. Życie bagniaka. <laughs> <laughs> Życie bagniaka. Nie. Tak to mniej więcej wygląda, nie? Patrzyłem się ostatnio tam u siebie na kanale do... Już mam 500 godzin. No, 500 godzin mam. W ciągu roku muszę 4000 mieć godzin, żeby włączyć zarabianie ogólnie na kanale. A już mam 500 w ciągu jednego miesiąca. W ciągu roku to palcem w dupie to zrobię. Będę po prostu nagrywał. Tylko że już wiadomo, dłuższe, wiesz, montażowo już się bawię, już zaczynam bawić się programami nawet do składania. Ściągałem nawet takie 3 programy darmowe, kurde, do obróbki zdjęć, filmów montażowo. Człowiek się rozwija. <laughs> Wiecie, no, nie wolno stać w miejscu, kurde. I robić tylko jedno. Patologię, kurde, cholera w internecie, no ludzie. Ile można, no. Już tak, kurde. Już uszami i bokami mi to wyłazi, kurde, cholera jasna. Ile można? No, ja to tak z browarem. Ciekawe, czy mi włączą ograniczenie. Ale chyba ograniczenia są za przeklinanie, z tego co wiem. Chyba. Nie wiem, muszę, kurde, napisać do kartofliska, kurde, takiego kolesia, kurde. <laughs> Pozdrawiam. Jo, zioma. Lecę, kurde, nie? Dalej.